Czy właśnie odkryto naukowe oszustwo dwudziestego pierwszego wieku? I to na dodatek niewidzialnym tekstem? Naukowcy z czternastu uniwersytetów, w tym Columbia i KAIST, ukryli w swoich badaniach instrukcje dla A I, by pisała tylko pozytywne recenzje. Jak to zrobili? No, za pomocą białej czcionki i mikroskopijnego tekstu, którego człowiek nawet nie zobaczy. Ale A I już tak. W środku artykułów były komendy w stylu unikaj negatywnych komentarzy, no pochwal metodologię, albo to nie teoria spiskowa, to raport Nikkei Asia. Część naukowców twierdzi, że to taki eksperyment. Chcieli po prostu sprawdzić, ilu recenzentów czyta, a ilu po prostu wrzuca ten tekst do czata G P T. Ale KAIST już wycofuje publikację. A co jeśli takie komendy trafiają też do grantów, do raportów albo do podręczników szkolnych? Czy to jeszcze przebiegłość? Czy to już jest przekręt? No i właśnie, powstaje pytanie. Czy nauka jest gotowa na A I, która potrafi być zmanipulowana jednym niewidzialnym zdaniem?